Bożej Mocy Tarczyński Adam, Gdańsk. Słuchajcie, dzisiaj Agata, moja żona, poprosiła mnie, żebym was łagodnie wprowadził w przestrzeń uwielbienia Boga, więc tak się zdziwiłem, no bo faktycznie ostatnio ktoś mnie nazwał Janem Chrzcicielem i ty się już robisz jak prawdziwy Jan Chrzciciel. Ja mówię, no kurczę, jeszcze tylko świerszczy nie jem i miodu nie piję. Ale faktycznie troszeczkę was zachęcę do tego, żebyśmy dzisiaj podczas tego uwielbienia przyjęli błogosławieństwo, które jest z nieba. Radek, masz się lepiej po modlitwie? Aleluja. Przyszedł tutaj z bólem pleców. Celinka się pomodliła, ból natychmiast odszedł. I to jest moc Boża. To jest moc Boża, którą Kościół dysponuje. Tylko że niektórzy o tym nie wiedzą. W środę mieliśmy spotkanie, jeszcze zanim zacznę uczyć z tego słowa, powiem od razu krótkie dwa świadectwa. Modliliśmy się całym Kościołem tutaj w środę, no całym, tymi, którzy tu byli, o trzy tematy, bo dostaliśmy jedną prośbę modlitewną, chora bardzo dziewczyna z Pakistanu, która miała duże problemy z krwią i się martwiła, bo jej wzrok też zaczął przez to szwankować. I ja do niej napisałem, bo znam tą osobę, jesteśmy tam już w kontakcie przez wiele lat, to jest młoda osoba, której w ogóle pragnieniem jest przyjazd do Polski. I ja mówię, dobrze, jutro o godzinie 18:30 będziemy się o ciebie modlić, a ty przyjmuj uzdrowienie do swojego ciała. I ona następnego dnia przysłała mi wyniki medyczne, gdzie wszystko jest pozytywne. Tak? Halleluja. Następnego dnia. Tylko że wiecie co, ta dziewczyna ma już ze mną relację przez pewien czas i wcześniej się modliliśmy też o jej brata, który miał jakąś malarię, nie wiedzieli w szpitalu, co z nim jest. Ja mówię, dobrze, powiedz mu, że będziemy się modlić tam w któryś wtorek. Następnego dnia przysłała świadectwo wypuszczone ze szpitala. Drugie świadectwo, zadzwoniła do nas wczoraj Celinka, bo nie wiem, czy pamiętacie, modliliśmy się o Kubusia. Jest to chłopczyk, który tu kiedyś do nas trafił, adoptowało go chrześcijańskie małżeństwo, bardzo fajni, cudowni ludzie adoptowali tego chłopczyka i mnie ujęło w ogóle świadectwo, bo nie wiem, czy słyszeliście w telewizji, to dziecko było bardzo pokrzywione, miało kręgosłup zgięty prawie tam na, nie wiem, 80%, taki powyginany wesa.
80 ileś Mhm.
I ten sam jego tata mówi, jak zobaczył to dziecko, to mówi, aż się przeraził, nie, bo to wszystkie organy poprzestawiane, ale Duch Święty powiedział, jeśli ty go nie weźmiesz, to kto go weźmie? I oni go wzięli, tego chłopczyka. Przyjechali tu z nim kiedyś nawet na nasze spotkania, abyśmy się modlili. I ja, wiecie, też jestem zawsze pewny wiary, pełen, staram się być Ducha Świętego, ale nic się nie stało. I mówię, okej, Panie. I ci rodzice, uzbierała się w ogóle w cudowny sposób potężna kwota na operację. Tam zabieg miał być gdzieś w Stanach chyba Zjednoczonych, przez tą pandemię poodwoływali tam te kliniki i zrobili to ortopedzi w Polsce i myślę, że bardzo dobrze.
Nie, w Stanach.
Gdzie to było? A to jednak do Stanów poleciał, to ty wiesz lepiej.
W Stanach 12
Aha, czyli poleciał. No i co ty wczoraj mówiłaś, że on już chodzi?
polecieli. No, że jest już filmik, on to we wtorek mu robili, a wczoraj co sobota, że on chodzi i już nie skarży się, bo strasznie się skarżył na ból, bo on ma 3 latka, a
Tak. Tak.
W ogóle jest wyrośnięty na półtora roku wygląda i po prostu nie umiemy mu dawkować i trudno mu dawkować przeciwbólowe.
Był, tak.
I on ciągle się skarżył po operacji, że go wszystko boli. No a wczoraj właśnie zadzwoniono do mnie, że on taki w ogóle dzielny bojownik, z tym takim skrzywieniem, wszystko przesunięte na prawą stronę, lewa, wszystkie narządy wewnętrzne, brak 7 żeber, niewykształcone lewe płuco, uszkodzone chyba, prawej nerki, brak, lewa uszkodzona, lewa rączka cienka taka, no i
Po zabiegu ma się lepiej, reasumując.
po zabiegu jest prosty, chodzi, także
Alleluja. I o to chodziło. A my mieliśmy właśnie pobudzenie, nie wiem, ja dostałem, żeby ten chłopczyk w ogóle nie miał bólu, bo wiecie, co to jest? Oni śruby wkładają w kręgosłup i ci na siłę to prostują ściągami jakimiś, tak? Kto miał śruby w swoim ciele, to wie, że to nie jest nic przyjemnego.
modlić się do tej pory.
I modliliśmy się i dzięki Bogu wiem, że się wielu świętych modliło, bo ich świadectwo nawet było gdzieś w telewizji. Ja przypadkowo u mojego taty byłem i odpalałem tam tata w wiadomościach głównych jest, że taki chłopczyk jest z Gdańska, że została zebrana kwota pieniędzy i w ogóle jego tata odważnie powiedział, wierzymy, że wiele modlitw ludzi pomoże w cudzie, który ujrzymy. No i my też dołożyliśmy swoje modlitwy, więc chwała Bogu, nie ma chłopczyk bólu, jest wyprostowany, niech szybko się tam regeneruje jego ciało. Ja wiem, że wiele może nasza modlitwa. Modliliśmy się o jeszcze jedno dziecko, które jest też w szpitalu, niemowlaczek, który jest podejrzany tam o epilepsję i o jakieś padaczkowe stany. Jest to dziecko jednej osoby tu, która kiedyś była u nas w kościele. Wierzę, że też będzie odpowiedź na tą modlitwę. No nie mam akurat w tej chwili odpowiedzi, ale wierzę, że skoro mieliśmy taką wspaniałą przestrzeń do modlitwy, to Bóg będzie się poruszał w cudach. Słuchajcie, Bóg chce, aby Kościół, abyśmy my Go wielbili. I ty może jeszcze dzisiaj nie rozpoznałeś, że Bogiem jest Jezus Chrystus. Jest taki fragment z Ewangelii Łukasza, który wyraźnie nam pokazuje, czego Jezus Chrystus oczekuje od nas, od swojego Kościoła. To jest Ewangelia Łukasza, 7 rozdział, tak. Zaprosił go pewien faryzeusz, bo jeszcze jest 36 werset, ja go doczytam. Jezus był w domu, tak zaczyna się ta przypowieść i mówił o dwóch dłużnikach. Pewien faryzeusz zaprosił Jezusa do domu, aby z nim jadł. I Jezus wszedłszy wtedy do jego domu, zasiadł do stołu. I tu mamy 37 werset. Pewna kobieta z tego miasta, grzesznica, dowiedziawszy się, iż zasiada przy stole w domu faryzeusza, przyniosła alabastrowy słoik olejku.
To też przedziwna rzecz, bo nie wiem, jak ten dom wyglądał, czy ta kobieta była tam mile widziana. Domyślam się z kontynuacji tej historii, zaraz zobaczycie, że chyba niespecjalnie, ale ona też wiedziała, po co przyszła. Ty i ja musimy być świadomi, po co, w jakim celu do Boga przychodzimy. Ona przyniosła alabastrowy słoik olejku, stanąwszy z tyłu u jego nóg, zapłakała i zaczęła łzami zalewać nogi jego. Zobacz, taka wielka ilość łez wychodziła z jej oczu, że potrafiła nimi zlać jego nogi, tak? I włosami wycierała, całując jego stopy, namaszczała je olejkiem. To jest bardzo przedziwna sytuacja, ludzie nie potrafią sobie tego wyobrazić. Ja wam to mogę w krótkich dwóch zdaniach opowiedzieć, jak to wyglądało. Jezus siedział na swoim boku, nogi miał z boku po prostu siebie, bo w kulturze tej właśnie śródziemnomorskiej tak się jada. Siadasz nie okrakiem, tylko siadasz najczęściej na jednym pośladku i nogi masz z boku. Także to nie jest tam, żebyś sobie tutaj nie wkręcał jakiegoś filmu, jak to wyglądało. To była normalna sytuacja. Natomiast do czego tutaj przyszło? Tutaj w tej historii na pewno przyszło do realnego zderzenia się ciemności ze światłością. Komu zdarza się płakać podczas uwielbienia czy podczas modlitwy? Widzicie? To jest realność Świętego Ducha, że On pobudza nasze serce do oczyszczenia. Ktoś kiedyś napisał chyba w Słowie Bożym, że każda nasza łza jest zbierana przez anioły w niebie do bukłaków. Także dobrze jest popłakać. Ta kobieta natomiast wiem, że była też uwalniana. Często to widzimy, gdy głosimy Ewangelię na ulicach, że ludzie szlochają nieraz. Mi się zdarzyła kiedyś niekomfortowa sytuacja, bo głosiłem pani jednej dyrektor, takiej bardzo fajnie ubranej w żakiecie, jak jej zacząłem głosić Ewangelię, ona zaczęła szlochać i się nie mogła powstrzymać. I ona mówi, co to jest? Ja mówię, to jest Duch Święty, tak? I ta kobieta tutaj też zaczęła smarować, całując stopy, namaszczała je olejkiem. No i zobaczcie dalej, to jest bardzo przedziwna ta przypowieść, ona niesie wiele ważnych, cennych informacji. Gdy faryzeusz to ujrzał, on go zaprosił, tak? Mówił sam w sobie, czyli sam w swojej głowie mówi. Gdyby on był prorokiem, wiedziałby, kim i jaka jest ta kobieta, która go dotyka, bo to grzesznica. Wiemy dobrze, że faryzeusze, oni mieli bardzo duże wymagania w prawie co do jedzenia, co do przestrzegania wszystkiego, co było w zakonie Mojżesza. No i masz, on zaprasza Jezusa, chciał go pewnie skonfrontować z wieloma słowami, a tu nagle całą imprezę psuje kobieta, która nie dość, że płacze, to jeszcze jemu smaruje nogi i w ogóle on już w swoim sercu Jezusa osądził, gdyby on był prorokiem, to on by wiedział, kto to jest. A zobaczcie, Jezus tego w ogóle nie słyszał, natomiast mówi wprost do niego, tak? Czyli Jezus dostaje konkretne słowo wiedzy. Tak jak jest napisane dalej w Ewangelii Jana, Jezus nie potrzebował świadectwa żadnego człowieka, bo wiedział, co w sercu każdego z nas jest. I ja zawsze mówię, swojego serca nie ukryjemy przed Bogiem, tak? Swojego serca nie ukryjesz przed Bogiem.
Ona zaczęła mu smarować tam włosami i teraz Jezus odrzekł do niego: Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. No i on zdziwiony: mów nauczycielu, tak? Mów nauczycielu. I Jezus tutaj rozwija pewną historię. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden był dłużny 500 denarów, drugi 50. Gdy oni nie mieli z czego oddać, obydwum darował. Który więc z nich będzie go bardziej miłował? Odpowiedź jest oczywista. Ty pewnie tak samo odpowiadasz jak Szymon. Sądzę, że ten, któremu więcej darował. On rzekł, Jezus rzekł, słusznie osądziłeś. I teraz zobaczcie. On kontynuuje sytuację, dalej pokazuje nam tej kobiety. Zwrócił się do kobiety, powiedział Szymonowi: widzisz tę kobietę? I to jest bardzo ważny wskaz. 44 werset podkreśl sobie z tej Ewangelii. Bo tu są pokazane rzeczy, których Jezus oczekuje ode mnie i od ciebie. Po pierwsze, powiedział: widzisz tę kobietę, wszedłem do twojego domu, a ty nie dałeś wody dla nóg moich. Tak? Nie dałeś wody. Nie dałeś czegoś dla mnie. A ona zaś łzami skropiła moje nogi i włosami swoimi wytarła. Druga rzecz, której Jezus oczekuje. Nie pocałowałeś mnie, a ona, odkąd wszedłem, nie przestała całować moich nóg. Trzecią rzecz, na którą Jezus wskazuje. Głowy mojej oliwą nie namaściłeś, ona zaś olejkiem namaściła moje nogi. I mówi tutaj prosty wniosek. Odpuszczono jej liczne grzechy. Faryzeusz, nie wiem, co on tam zrobił, dzika na rożnie, chociaż oni nie jedli takich rzeczy, no pewnie się nieźle przygotował i chciał coś od Jezusa usłyszeć, ale na pewno nie to, co usłyszał. Jezus gospodarza oficjalnie napomniał przy całym zgromadzeniu ludzi. Czemu? Bo widzieliście, co Jezus zobaczył w jego sercu i chciał, żeby to ujrzało prawdę światła dziennego, tak? Żeby to ujrzało. Żeby to wyszło na jaw. Dlatego ja wiem też, że Duch Święty pragnie wygrzebać z naszego serca to, co nas powstrzymuje przed błogosławieństwem z nieba. Bo tu jest najważniejsza rzecz. On powiedział, odpuszczono jej liczne grzechy, bo bardzo miłowała. Widzisz, co powoduje, że twoje grzechy są bardzo odpuszczone? Twoje grzechy są bardzo odpuszczone, bo ty miłujesz, bo ty bardzo miłujesz. I wiecie, że ja nie głoszę, że twoje grzechy są odpuszczone przyszłe, bo za każdy grzech, który popełnisz od narodzenia się w duchu, będziesz musiał odpokutować, będziesz musiał Boga przeprosić, ale jeśli to zrobisz z takim podejściem jak ta kobieta, tak, to będziesz miał odpuszczone, odpuszczono jej liczne grzechy. Komu zaś się mało odpuszcza, on mało miłuje. I to jest też bardzo ciekawe zdanie. My sami wiemy, że każdy z nas w innym etapie życia poznał Boga. Jedni byli bardzo powiązani przez diabła, inni mniej, ale wiem jedno, postawa naszego serca musi być zawsze wdzięczna. Jezus do niej rzekł tutaj jeszcze raz, odpuszczone są grzechy twoje.
I zobaczcie, ostatnie jeszcze dwa wersety. Zaczęli ci współbiesiadnicy rozważać, któż on jest, że nawet grzechy odpuszcza. A on powiedział do kobiety jedno zdanie. Wiara twoja zbawiła cię, idź w pokoju. Czyli ta kobieta zakłóciła pewne spotkanie, tak? Faryzeusz sobie ułożył pewne spotkanie, pewnie w głowie miał dużo pytań, ale pojawiła się osoba i ona zaczęła rozbijać to spotkanie, tylko że ta osoba miała serce pokutne i ona najwięcej wzięła z tego zgromadzenia, bo Jezus przyszedł do tego domu, aby wszystkich przyprowadzić do zbawienia. Nie mamy informacji, co się stało z tym faryzeuszem. Domyślam się, że pewnie miał nieźle czerwone rumieńce, jak Jezus mu powiedział na dzień dobry tą litanię. Nie dałeś mi wody do umycia, nie pocałowałeś mnie, nie namaściłeś mojej głowy oliwą. A ona zaś to zrobiła, tak? I wtedy on już pewnie pomyślał, że uczynił błąd, że Jezusa chciał ugościć, bo nie tego oczekiwał. Nie wiemy, co się z jego sercem stało, natomiast dla nas ta historia jest bardzo ważna, bo ona musi ukierować nasze serce. Ewangelia Jana, tego fragmentu tu już nie zaznaczyłem. Kto wierzy w Niego, nie będzie sądzony. Mowa jest oczywiście o Jezusie. Zobacz, jak dobra jest Ewangelia i jak dobra jest nowina. Kto wierzy w Jezusa Chrystusa, nie będzie sądzony. Kto zaś nie wierzy, już jest osądzony, dlatego że nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Wszystko rozchodzi się dzisiaj o imię Jezus. Na tym polega sąd, że światłość przyszła na świat, czyli jest mowa o Jezusie. Lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, bo ich uczynki były złe. I tu w 20 wersecie jest wytłumaczone. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do niej, aby nie ujawniono jego uczynków. Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą. Widzisz, jest wskazówka, prawda. Co wyswobadza wierzącą osobę? Prawda. Co wyswobodziło tą kobietę? Prawda. Ona nie bała się ujawnić tego, że żyła w grzechu, że jej życie było pod mocą szatana, że jej życie było pod mocą króla ciemności, ale ona uwierzyła, tak? Czyli pierwsza rzecz, nie będzie sądzona, bo uwierzyła. Druga rzecz, uwierzyła w imię Jezus, a trzecie, jej wiara spowodowała, że nie tylko zostały darowane jej grzechy, tylko doświadczy życia wiecznego. Widzicie? Na czym polega prawdziwe spokutowanie, zawrócenie ze złej drogi i oddanie całego honoru Jezusowi. Lecz kto postępuje zgodnie z prawdą, dąży do światłości. Powiedz, dążę do światłości.
Dążę do światłości.
Słyszysz, dążysz do światłości. Dążysz do światłości, aby wyszło na jaw, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Amen?
Amen.
Myślę, że was zachęciłem do uwielbienia. Powstańmy, będziemy